Mam wiele książek, do których chętnie wracam. Jedną z ulubionych jest seria Harry Potter. Książki te wprowadzają nas w świat magii, przygód i niesamowitych stworzeń. Seria opowiada o chłopcu, Harrym Potterze, który odkrywa szkołę magii i czarodziejstwa Hogwart. Fascynujące jest to, że każdy przedmiot szkolny zmienia swą formę tak, by dopasować się do przedstawionego świata. Na przykład naszą chemię w książce zastąpiono eliksirami, W F zastąpiono grą w Quidditcha. Jest też wiele przedmiotów, których w prawdziwym świecie nie dałoby się dopasować, jak obrona przed czarną magią czy zaklęcia. Harry Potter opowiada także o lojalności względem przyjaciół. Hermiona i Ron, przyjaciele Harry'ego, wspierają go na każdym kroku. Czasem nawet łamią parę zasad szkolnych, by pomóc przyjacielowi. Autorka J K Rowling stworzyła fascynujący świat, do którego uwielbiam wracać. Polecam tę książkę każdemu, i dzieciom, i dorosłym.